Jest to trzecia edycja zorganizowana w Bielsku Białej po wersji testowej w Żywcu na Amfiteatrze w Grojcu. No i dzisiaj jesteśmy już po raz trzeci na hali pod Dębowcem. Bardzo fajnie, cieszymy się, że już tak impreza mocno się rozbudowała. No i generalnie świetna, świetna sprawa.
Samoróba McLaren F jeden. To jest to, co kiedyś było w białym kolorze w Top Gearze i w paru innych programach. Nietypowe auto, trzyosobowe, kierownica po środku, to wyróżnia ten samochód w tłumie innych samochodów. Także jest to autko nie do kupienia. Pierwsze w Polsce z taką konfiguracją zarejestrowane, drugie dopuszczone na, do ruchu po drogach publicznych na świecie. Także robi to radość.
Duże motoryzacyjne wydarzenie w Bielsku, moc atrakcji dla wszystkich, dla małych, dużych, e, niezależnie od wieku, zarówno motoryzacyjnie, jak i lotniczo. Dzisiaj przeloty śmigłowcem, wrak race, drift taxi, pokazy stuntu i wiele innych atrakcji.
Strefa Wrak Race, chcieliśmy się Wam dzisiaj bardziej pokazać niż ostatnio, niż ostatnie, przez ostatnie lata. W ramach wyścigów Wrak Race w ciągu tych dwóch dni no będziemy robili pokazy wyścigów, można będzie się przejechać ze mną na siedzeniu pilota w taksówce. Mamy tutaj przygotowane trzy taksówki docelowo, taksówka dla dzieci jest to Spider Car, dwie taksówki Mad Maxowe dla dorosłych, bo zapotrzebowanie na adrenalinę jest duże, ludzie uciekają w to, że yy, siadają do mnie do taksówki, mówią, bas tego, ale było super, fajna adrenalina, fajnie to jest, dlatego jeżdżę po całym kraju i zarażam tą pozytywną adrenaliną, jak my to nazywamy.
Mogę zapytać, jakim to pojazdem pan dzisiaj przyjechał?
Fiatem sto dwadzieścia sześć P.
Ale taki nietypowy.
Bardzo nietypowy. To jest elegant z dziewięćdziesiątego szóstego po kompletnej renowacji i takie smaczki z lat dziewięćdziesiątych, Szybcy i Wściekli i takie właśnie stylizowany na lata dziewięćdziesiąte.
Można szybko i wściekle na nim jeździć?
Można szybko i wściekle na nim jeździć. Silnik też nie jest, jest maluchowski, ale jest dłubnięty.
Co to, co to za srebrna maszyna tutaj?
Nissan G T R. Dokładnie Nissan G T R by Robin, najszybszy samochód streetowy w Polsce na ten moment.
Bardzo serdecznie. Nazywam się Paulina Kubaszczyk i jestem brązową medalistką Mistrzostw Polski dwa tysiące siedemnaście. Jest to sport, jest to zatwierdzone już jako dyscyplina sportowa. Walczymy, żeby się dostać na olimpiadę, no i żeby można było potem dalej się piąć w górę.
Mamy mocno zbitą maskę po gradobiciu i chcę zrobić fragment, żeby pokazać, że takie szkody też można zrobić, tylko faktycznie maska musi być wysokiej wartości, bo, bo jest bardzo dużo roboczo godzin do poświęcenia, żeby ją zrobić.
Ja byłem zaproszony, wpadłem, przyjechałem zobaczyć po prostu, co tu ciekawego jest. Zawsze jakieś ciekawe auta się pojawiają. Warto po prostu zobaczyć, poznać ciekawych ludzi, porozmawiać.
Tak, oczywiście z pasji wynikają takie eventy, zdecydowanie. Oprócz tego duża rzesza jakby zwolenników, która zebrała się w jednym czasie, zadecydowała o tym, że trzeba stworzyć tak duże przedsięwzięcie. No i oczywiście po raz trzeci mamy bardzo dużo atrakcji przygotowanych dla Państwa. No i oczywiście będziemy to kontynuować na pewno w przyszłym roku.